A od czego miałem zacząć?
Kawę robię dopiero o godzinie 10.
<laughs> Brakuje mi słowa.
Coś tam, coś tam.
Jak jeszcze raz?
A, czyli jeszcze mam pi, pi, powtarzać?
W obecnej chwili zarządzam zespołem składającym się z 50 osób.
Moja codzienna praca polega na tym, żeby pozyskiwać, realizować projekty infrastrukturalne.
Wykonujemy transporty dla klientów wewnętrznych oraz zewnętrznych. Jest to około 20 tysięcy ton na dobę.
Kontrola wytwórni mas bitumicznych, kontrola węzłów betoniarskich.
W firmie od 2016 roku.
Ja tutaj pracuję już 15 rok.
Blisko 4 lata.
W grupie PBI pracuję 38 lat.
Niespełna 14 lat.
Stworzyliśmy bardzo fajny zespół, gdzie każdy jest specjalistą w swojej dziedzinie.
Ludzie tutaj są niesamowici.
Jest klimat między pracownikami.
Jest luźno, przyjemnie. Zespół jest naprawdę bardzo zgrany.
Fajna atmosfera, koleżeńska, przyjazna dla pracownika.
No taka szorstka przyjaźń, męska. No trzeba sobie nieraz coś powiedzieć.
Jesteśmy różnorodni. To jest coś, co pozwala się rozwijać. Każdy od każdego czerpie.
To jest bardzo fajne, bo od lat się tutaj widzimy, spotykamy, znamy się bardzo dobrze.
Płaska struktura firmy skraca nam łańcuch decyzyjności. Co za tym idzie, możemy realizować duże projekty przy mniejszym natężeniu stresu.
Praca w firmie rodzinnej jak PBI to przede wszystkim bardzo bliski kontakt z materią, w której się pracuje. Decyzje są bezpośrednie, podejmowane błyskawicznie, co bardzo ułatwia zarządzanie operacyjne spółką.
Współpraca z osobami zarządzającymi jest na bardzo wysokim poziomie. Jest to czysta, otwarta relacja.
Firma rodzinna. No, według mnie to nie jest korporacja. Najpierw mój narzeczony tutaj zaczął pracę, a potem dołączyłam ja.
Pracował tutaj mój brat, mówił, że jest fajnie, więc postanowiłem złożyć papiery i dostałem się.
Moje dzieci widzą samochody PBI na drodze z daleka. Ja nie jestem w stanie wypatrzeć, one już widzą. Padło już pytanie, ile trzeba mieć lat, żeby pracować w grupie PBI. Uwielbiają przychodzić, odwiedzać mnie w pracy.
Jeżeli przyjmujemy kogoś do pracy, to z myślą, żeby on tu już z nami był do emerytury.
No my, większość tutaj z nas pracujących jesteśmy miejscowi, to przede wszystkim bliski dojazd do pracy.
Mogę spokojnie być z rodziną, spotykać się ze znajomymi, nie wiąże się to z wyjazdami, z delegacjami.
Ważne jest dla mnie to, że firma funduje szkolenia, pozwala się rozwijać. W tym roku zrobiłem uprawnienia na koparki i na ładowarki.
Podwyższyłem kwalifikacje na drugą kategorię koparki, ładowarki.
I dodatkowo zrobiłem uprawnienie na walce.
Praca jest dobrze płatna, pracodawca docenia osoby zaangażowane w swoją pracę.
Mogę dzięki temu też się rozwijać. Mam też wpływ na to, jak będzie wyglądał produkt. Dzięki wizualizacji klient będzie mógł zobaczyć, jak będzie wyglądał jego podjazd z wykorzystaniem kostki z grupy PBI.
Robimy to bezpiecznie na sprzętach nowych, na sprzętach serwisowanych.
Na co dzień prowadzimy kilkanaście kontraktów na Podkarpaciu, częściowo Lubelszczyźnie i Świętokrzyskim.
Tutaj w naszej firmie budujemy zarówno drogi krajowe, jak i mniejsze gminne.
Budujemy nowoczesne i bezpieczne drogi, żeby Polakom jeździło się jak najlepiej.
Śmiem twierdzić, że jeżeli chodzi o sprzęt, to na rynku południowo-wschodniej Polski nie mamy konkurenta.
Zakład prefabrykacji w Wymysłowie jest jednym z najnowocześniejszych zakładów produkcyjnych na świecie, jeśli chodzi o produkcję kostki brukowej.
Kończymy największy projekt w infrastrukturze realizowany. Kontynuujemy ten marsz w pozyskiwaniu dużych projektów.
To jest świetne, że się ciągle coś dzieje, że się rozwijamy, że się rozbudowujemy.
Inwestujemy dużo w nowe technologie, w sprzęt, rozwijamy nasz transport i logistykę. Myślę, że to na stałe wpisało się już w DNA naszej grupy.
Dążymy do ciągłego rozwoju, więc za 3, za 5 lat będziemy mogli być jeszcze wyżej.
Firma o dużym potencjale, w wykwalifikowanej kadrze i inwestująca w ludzi, jak i sprzęt.
Jest to polska firma, bardzo prężnie rozwijająca się. Możemy tutaj rozwinąć bardzo ciekawą technologię nie tylko prefabrykatów, ale również betonu towarowego.
Zacieśniła się współpraca i to tak dość dobrze między spółkami, czyli między PB Infrastrukturą, PBI Logistyką, sprzętem, WMB, kopalniami. Następuje synergia potrzebna do tego, żeby jak najlepiej, jak najskuteczniej działać.
To dobrze, że staliśmy się grupą, dlatego że czujemy tą wspólnotę i to jest fajne, że jesteśmy tacy duzi i wszędzie nas widać.
Cały czas śledziłem to, co się dzieje w motoryzacji i dlatego też podjąłem taką pracę, która z tym ma duży związek.
W grupie PBI pracują ludzie, którzy zamieniają swoją pasję w źródło utrzymania.
W grupie PBI warto pracować, szczególnie ze względu na tych fantastycznych ludzi.
Jeśli cenisz pracę na miejscu dobrze płatną, gdzie pracodawca doceni Twoje zaangażowanie, zapraszamy do nas.
Młody zespół, ambitne cele, motywacja, to jest właśnie grupa PBI.
No w ten sposób, panowie, próbujcie, a może będziecie zadowoleni.
Polecam pracę w PBI, ponieważ jest tu możliwość rozwoju osobistego.
Po prostu tu się dobrze pracuje.
Polecam, Paweł Góra. <laughs>